Dziękujemy za wsparcie Street Meet 1 i 2.
Dzięki Wam jesteśmy gotowi na trzecią edycję.
To będzie największy charytatywny festiwal tańca.
To Wy spełniacie marzenia podopiecznych Fundacji Mam Marzenie. Street Meet Vol 3 to
Rywalizacja dzieci i młodzieży w formacjach tanecznych hip-hop i freestyle.
Oraz walk tanecznych breakdance 2x2 i hip-hop 2x2, gdzie zmierzą się tancerze hip-hop oraz b-boys i b-girls.
A o co walczymy?
o marzenia podopiecznych Fundacji Mam Marzenie.
Kiedy?
27 kwietnia.
Gdzie?
Dowiecie się wkrótce.
Śledźcie nasz fanpage Street Meet.
Zapraszamy.
Bądźcie z nami.